Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wykaż, że jeśli alfa należy od 0 do 360 stopni oraz że sinus równa się cosinus, to alfa należy do dwóch elementów. Do 45 stopni i 225 stopni. Dobra. Dlaczego takie? No bo sinus równa się cosinus dla 45 stopni. Jak weźmiemy sobie wzory redukcyjne, to mamy sinus 180 stopni plus co daje nam 225. No to musi być 45 stopni. To wtedy widzimy, że to jest wtedy minus sinus alfa. Czyli będziemy mieć minus sinus 45 stopni, czyli sinus 225 stopni to wtedy będzie minus pierwiastek z 2 przez 2. To teraz lecimy jeszcze kosinusa i mamy kosinus 180 stopni plus co daje nam 225 na 45. I to był ten pierwszy wzór, ten sinus 45. A teraz mamy ten wzór. I wychodzi nam, że to jest minus kosinus 45 stopni. Zatem kosinus 45 stopni to minus pierwiastek z 2 przez 2. Tu mamy to samo. Możemy jeszcze napisać, że sinus 45 stopni to pierwiastek z 2 przez 2. No i kosinus 45 stopni to pierwiastek z 2 przez 2. Zatem sinus 45 stopni równa się kosinusowi 45 stopni i sinus 225 stopni równa się sinusowi 225 stopni. To należało wykazać. To jest pierwszy sposób na wzorach redukcyjnych. A drugi będzie z układu, że my tu mamy sinus y przez r. No nie? Czyli zapiszemy sobie, że sinus bo musimy się tutaj trzymać tego sinusa, to może za moment. Będziemy mieć y przez r. My w tym wzorze, tym tutaj, mamy na początku r. To żeby to razem zmiksować, ten y będzie musiał być po drugiej stronie w liczniku. Zatem sinus alfa to jest y przez pierwiastek x plus y. Cosinus ma x u góry, czyli cosinus alfa to będzie x pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. No to jak jedno równa się drugiemu, podzielimy, pomnożymy obydwie strony razy pierwiastek z x plus y, no to wychodzi nam, że y równa się x. Zatem mamy tutaj do czynienia z trójkątem równoramiennym. Tak jak mamy tutaj potem alfę, która należy tutaj do kąta ostrego, no to alfa to będzie 90 stopni dzielone przez 2, no to oczywiście jest 45 stopni. To mamy alfę. No i ze wzoru redukcyjnego, jak zrobimy betę, to 180 stopni plus 45 stopni to 225 stopni. Mnie osobiście najbardziej odpowiada ten ze wzorów redukcyjnych. Podpunkt B zrobię już tylko na wzorach redukcyjnych. Tamto dalej oczywiście ma ten sam schemat, tylko tu wyjdzie, że y równa się minus x. I mamy tak. Sinus mamy mieć tutaj 135 stopni. Zatem sinus to 180 stopni odjąć co? To 135 stopni. Ano 45 stopni. Czyli będziemy mieć tutaj ten wzór redukcyjny, daje nam po prostu to sinusa alfa. No to tu jest sinus 45 stopni. Sinus 45 stopni to pierwiastek z 2 przez 2. Git. No to teraz lecimy kosinusa. Kosinus 180 stopni odjąć 45 stopni. Tutaj powinnam napisać 135, bo tak to inaczej nic nie udowadniam. O, to będzie, gdzie mam tego kosinusa? Tutaj. Minus kosinus, czyli już zaczynamy tu. Czyli jest to minus kosinus 45 stopni. Zatem kosinus 135 stopni to minus pierwiastek z 2 przez 2. No to już mamy to pierwsze, że sinus 135 stopni jest równy minus kosinus 135 stopni. Dobra, no to teraz 315 musimy zrobić i to wtedy od 360 stopni się robi. Czyli weźmiemy 360 stopni, bo tu mamy tylko wybrane wzory redukcyjne. Odjąć 315 to 45 stopni. Bo to tylko dla tych 45 może działać, bo to tylko tutaj mamy te dwie takie same. Oczywiście tutaj 30 i 60 też. No ale to wtedy nie takie równości. Dobra. Czyli tak, to jest, nie wrzuciłam tej tabelki plusów, minusów, żebyście zobaczyli, co tam się dzieje, bo tutaj mówimy 315 stopni, czyli to jest zakres tej ćwiartki. Jak my sobie tutaj to wrysujemy, to P, no to naprzeciwko naszej alfy jest Y, który jest tutaj minus Y, ma wartość ujemną. Natomiast X będzie tutaj dodatni, bo czytamy go stąd, na wartość R, czyli nasze C, no to to jest zawsze odległość, to ma zawsze wartość dodatnią. I my tu mamy napisane, że sinus alfa to jest Y przez R. No to tutaj w tym przypadku to będzie wartość ujemna. I jakby weźmiemy kosinusa, no to to będzie wartość dodatnia. Więc ten nasz sinus to będzie sinus 315 stopni, to wartość ujemna, czyli to będzie minus pierwiastek z 2 przez 2.
A cosinus 315 stopni to jest pierwiastek z 2 przez 2. Czyli jak my tutaj sinusowi zrobimy to, co mamy tu, zrobimy minus cosinusa, no to będzie to. Więc sinus 315 stopni jest równy minus cosinus 315 stopni, co należało wykazać. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.